Witam Państwa serdecznie na kolejnych warsztatach. Mm, Nie, jeszcze raz. Proszę. <laughs> Ale, ale co? Najlepiej, że to jest łosoś bałtycki. Może być norweski, wiadomo, że Norwegia też ma Bałtyk. Nieprawdaż?
Prawdaż?
Drogie panie, tak przypomnę, jak będziemy smażyli bliny, smażymy bliny, żeby miały średnicę pięć centymetrów i żeby były grube co najmniej na pół centymetra, dobrze? Dziękuję. Smaż, chłopaku, smaż, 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 smaż.
O, a to sztuczka.
Taka prywatna.
Smaż. Oczywiście, że dla nas ma smakować, natomiast dla gości ma też wyglądać. Nasze danie gotowe.